W poniedziałek czwartego marca burmistrz miasta Myślenic Jarosław Szlachetka w obecności między innymi posła Władysława Kurowskiego oraz przedstawicieli Rady Sołeckiej zaprezentowali jedną z najważniejszych inwestycji drogowych w historii Jawornik. Po wielu miesiącach prac tak zwana droga północna wraz z obiektem mostowym oficjalnie została oddana do użytku.
Ta inwestycja, na której dzisiaj jesteśmy, na otwarciu i przekazaniu, dla wielkiej części Jawornika jest rzeczą dzisiaj najważniejszą ze względu na co? Na bezpieczeństwo, na komfort podróż-, podróżujących, ale myślę także przede wszystkim też na, na ten wygląd miejscowości, bo zapewne został znacznie poprawiony.
Łączna długość przebudowanego odcinka drogi to dwa i pół kilometra. Położono nową nawierzchnię bitumiczną o szerokości jezdni pięć i pół metra, wybudowano też chodniki dla pieszych, kanalizację deszczową, trzy przejścia dla pieszych, w tym jedno z azylem oraz dedykowanym ledowym oświetleniem.
Cieszę się, że dzięki pozyskanym środkom z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg udało nam się zmodernizować drogę, ale przede wszystkim wybudować nowy chodnik, nowe bezpieczne przejścia dla pieszych, no i nowe oświetlenie uliczne razem z odwodnieniem całego odcinka drogi, czego też do tej pory przy tej infrastrukturze drogowej w tym miejscu brakowało.
Wspomniana inwestycja była możliwa dzięki bardzo dobrej relacji na linii Urząd Miasta Myślenice – Lokalne Rady Sołeckie, co podkreślał Jarosław Szlachetka.
Myślę, że ta współpraca jest najważniejsza dla nas jako samorządowców, dla mnie jako burmistrza, bo niejednokrotnie rady sołeckie czy sołtysi są tymi łącznikami przede wszystkim z mieszkańcami, ale też nie ukrywam, że ja jako burmistrz odbywam dosyć dużo spotkań bezpośrednio z mieszkańcami, także cieszę się, że ta inwestycja, o której rozmawialiśmy przecież tutaj właśnie w Jaworniku od kilkunastu lat, dzisiaj została oficjalnie zakończona, zrealizowana. No i dzięki właśnie tej współpracy z sołtysem, jako dzisiaj też parlamentarzystą, dzięki też dużemu zaangażowaniu świętej pamięci pana Wacława Szczotkowskiego, byłego radnego z Jawornika, udało się zrealizować tą ważną inwestycję drogową, która poprawia konkretnie, realnie bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców, którzy dzisiaj z tej drogi korzystają.
Dla Głosu dwadzieścia cztery Norbert Kwiatkowski.